Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie przy kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Paper Mario The Origami King. E, witamy w Toad Town, który jest aktualnie pożerany przez miliony Goomb. Dobra, nie miliony. Ze cztery albo pięć. I jak zwykle naszym zadaniem jest, że tak powiem, posprzątanie tu. Chociaż bardziej tutaj trzeba naprawiać, ale okej. Toad Town w ruinach. Potwory z papiermaszy rządzą ulicami. Na chwilę obecną uciekam. Niech żyje księżniczka. Okej, ktokolwiek to był, to ukradłem jego sto coinów. Zapłata za naprawienie drzwi. Ktoś to w końcu musiał zrobić, am I right? Okej, ale wolę iść na tą stronę, bo jest tutaj wiele, wiele ciekawszych rzeczy. Na przykład ten Paper Macho Goomba. Dobra, czyli jak ja to przetłumaczyłem, papier macho. Co według mnie brzmi nawet zabawniej. No daj, no, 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 no. No zaatakuj, no zaatakuj. Frajer jesteś. No daj. Jeszcze raz. I do widzenia. Okej, te drzwi też by wypadało naprawić. Hej, chwila, coin. Jeszcze tutaj nie wchodzę, bo prędzej czy później odwiedzę to miejsce, ale nie teraz na to czas. Port. Jesteś w nim. Proszę Państwa, to jest najlepszy znak w ogóle w całej grze. Wybacz, że mnie nie ma. Jestem na Autumn Mountain do zmiany wiatrów. Podpisano morski kapitan Toad. Jak dla mnie wiatry dobre. Tylko fajnie jakby w ogóle wiało, a nie wieje. Ta rura z tego co kojarzę to jest zablokowana. Dokładnie. Jak widzicie, tam w tle jest kolejny papier macho. Macho, macho. Przypomniała mi się taka... Nie wiem, czy nazywać to piosenką, ale... Taki mem od Game Grumpsów. Oh, oh, yeah, it's macho fucking madness. Z ich let's playa z Super Mario trzy D World naprawdę polecam, bo tak jak im gra za dobrze nie idzie, tak można się często pośmiać.
Kolejka nie przyjechała. Jedzenie powoli się kończy. Nadzieja nawet bardziej. Przyślijcie pomoc. I jedzenie. Ktoś tu zostawi całą książkę, Dame. Komuś serio. Nie szkoda papieru. A. Czemu się odwróciłeś, halo? To nielegalne. Hy. Fontanna chroni. Szkoda, że wody nie ma. No chodź. No, bra. Bra! Ej, no come on, za to to już mi się należy serduszko. I jeszcze mi tego konfetti brakuje. Okej, jakiś kwiatek będzie musiał ucierpieć. Jeszcze jeden będzie musiał ucierpieć. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Dobra, fuck it. Żartowałem. Dobra, teraz fuck it. W ogóle muzyk... Też tak myślałem, że ktoś tu jest. Jednak jest Snifit. Muzyka tutaj jest tak... Jest szczerze creepy. I w ogóle tutaj jest most, po którym w ogóle nie można przejść. Ty. Widziałem cię. Możesz nieco spuścić z tonu? Nie wiem jak ty, ale ja próbuję chować swój tyłek. I chowam go tak długo, aż te potwory staną się historią. Ale chyba mógłbym ci coś sprzedać, skoro tu jesteś. Aha, i nie jestem właścicielem, więc masz tu darmową próbkę. Powiedzmy, że na koszt firmy. Rabbit Espresso albo Turtle Tea. Rabbit Espresso zwiększa moją prędkość na chwilę, Turtle Tea ją zmniejsza. Nie wiem, po co miałbym brać Turtle Tea, więc oczywiście biorę Rabbit Espresso.
Dzięki, teraz zwiewaj!
I dosłownie jestem prędkością przez kilka sekund. W ogóle tam widziałem skrzynkę. A, moment, jak już tu jestem, to... E, tu coś było i teraz pytanie, czy to było tu, czy gdzieś indziej? Tutaj, okej. Mam jeden problem z Rabbit Espresso, że to nie działa na dłużej i nie można sobie tego brać. E, gdzie to się tutaj... Jeszcze wyżej? Daj. Ach. Joy-Cony mam pod biurkiem, więc wysuwanie ich jeszcze wyżej byłoby dla mnie problematyczne.
Dokładnie tutaj było przejście. Co wracając do tego, mój problem z Rabbit Espresso jest taki, że nie można tego sobie wziąć i że nie trwa dłużej. I dostałem pochodnie. Gdyby można było to sobie brać i byłby z tego jakikolwiek większy użytek, to spoko. Wydałbym na to coiny, ale nie ma potrzeby. I to jest, właśnie mówię, mój problem z tym. O, konfet. O, gumba. Wow, kiedy oni tu wcisnęli ławki? Wcześniej tego nie było, halo? No właśnie, widzę, że tamten domek jest załatany. To ciekawe, co by było, jakbym go nie załatał. Ciekawe, czy aż taką uwagę na detale zwracają, ale raczej nie chciałoby im się tego kodować, więc... O nie, tak blisko jednak to tak daleko. Haha, funny internet number. No to całe konfetti mi się przyda. A właśnie, ile mam jeszcze rzeczy do załatania? Okej, that's a certified nice moment. If I ever seen one. No, żółty Toad tu mieszka, niesamowite. Jolo! Nawet nie trafiłem w coina, damn. Fia, jak jest ten coin ułożony jakoś tak bardziej? No. E, nie, nie da się tam doskoczyć, tam trzeba z innej strony podejść. I mówiąc z innej, mam na myśli iść tutaj przez te drzwi do góry. Ale jak widzicie, nie mam do nich dostępu. Jeszcze. E, czekaj. Może byś tak, e, nie wiem, <laughs> odwrócił się? Nie chcesz? No chodź. I tak wiem, to Snifit. Zanim ktoś mi powie, że to Snifit. On się w pewnym momencie obraca, nie pamiętam, co trzeba było zrobić, żeby on się obrócił, ale on się obraca i pokazuje, że jest Snifitem. Te wielkie okropne gumby pojawiły się jakoś wtedy, gdy zniknęły toady. Słyszałem też jakieś hałasy z zamku Peach. Co tu się dzieje? I have no idea.
O właśnie. To jest ta droga, którą sobie zrobiłem. Trzeba wskoczyć, to się bardziej nie zapadnie, czemu? Nie wiem. Szukacie fizyki? Heh, jokes on you. Witamy w Paper Mario. E... Okej, czyli to się nie otwiera, spoko. Byłem pewien, że da się to otworzyć. E, d, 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 zwolnij. <laughs> To się fajnie można schować. Jest stupid. You're very stupid. On ma tu niewidzialną ścianę, ja tu jestem nietykalny. O, kolejny Snifit. Okej, oszczędzę ci szczegółów. Jestem Snifit i byłem w środku tego gumby. Masz w ogóle pojęcie, jak było tam w środku? Nieważne, po prostu weź to i zapomnij, co mi się przytrafiło. I acquired coins. I nie rozmyślaj nad tym podarunkiem, to zwykły rupieć. W końcu ten dom został zbudowany z zysków ze sprzedaży konfetti. A z tego można trzepać niezłe monety. Zobacz mnie kiedy chcesz, a sprzedam ci najlepsze konfetti, jakie kiedykolwiek miałeś okazję rozrzucać. I mean, konfetti is konfetti. Co już możesz sprzedać? trzysta. Jakby okej, mam sporo kasy, ale konfetti mam. Co trzeba zrobić, żeby to się otworzyło? Hm, nie pamiętam. Okej, idziemy dalej. O, mościk. Albo raczej resztki mostu. Co? Most jest zniszczony? Jak my się mamy dostać do zamku Peach? Raczej nie będziemy mogli po prostu wskoczyć do jakiejś rury, przejść nią pod ziemię i wyskoczyć na drugim końcu, co? No i... Spoiler, ta rura nie prowadzi na drugi koniec. Ale może ten Shy Guy mi coś o tym powie. Wow, wywalił się na maskę. Hej, dzięki, jestem ci za to coś dłużny. Albo nie, mogę ci się odpłacić cenną informacją. Jeśli chcesz się dostać do zamku Peach, będziesz musiał przejść przez kanały od tutaj. You mean this?
Kiryu to by to przesunął. A, no tak, zapomniałem powiedzieć, będziesz potrzebował specjalnego haka do tego włazu. Chyba mój kolega go używa. Szukaj czerwonego Shy Guy'a. Takiego jak ja, ale nie tak przystojnego. Okej, narcissist, aren't we? E, chyba go znalazłem. Ale skończył jako jedzenie dla Goomby, więc... Co jest? Się legitnie zesrałem. W sensie, ja wiedziałem, że on tu jest, ale nie wiedziałem, że on tak na mnie poleci od razu. Yo, I got fucking scared. Dzięki, gro. Oj. Stupid. Okej, co tu w ogóle jest? Okej, notatnik? Kolejna książka, bo komuś nie szkoda papieru. <laughs> Komedia. Festiwal origami tuż tuż. Jestem tak podekscytowany, że piszę do samego siebie. Okej. Co tym razem można ukraść? E, Okej. Trzeba ciągnąć. O, gumby do okradzenia. Wynoś się stąd, ty poklejona bestio. O, to ty. Dzięki za uratowanie nas wcześniej. Masz tu coś za swoje starania. O, dzięki, przydaje im się. Ta, my dla bezpieczeństwa tu zostaniemy. Tak jakoś na zawsze. Powodzenia, Mario. Wyobraźcie sobie, że Toad, który tu mieszka, właśnie tu wraca i tak... Hmm. Odłożę moje ciuchy, bo chyba mam więcej niż tylko jedne. O, gumby, witam. That would be a surprise. Tak, widzę cię tam.
Tu jestem. Tu jestem.
I tam się dobrze bawisz, ja ci nie będę przeszkadzał. Okej, tutaj mnie jeszcze nie było. I dostałem stówę. O, właśnie. E, tu jest rura, która była zablokowana i to jest chyba ta... Właśnie, to jest ta zablokowana, a ta, którą przed chwilą minąłem, to była rura tam przy tym moście. W sensie od strony Toad Town, a nie od strony Zamku Peach.
Tu jestem. Pomocy. Tu jestem. Tu jestem.
Okej, ten Shy Guy chyba się bardzo domaga pomocy.
W sumie dobrze, bo jest mi potrzebny. Aha, no to tego nie otworzę. Ale to już tak. O, kolejny serduszko. Wow! Jakbym takie potrzebował. Zaraz się okaże, że będę potrzebował. Dzień dobry. On mnie chyba nie widzi. Tak, daję to rób. E, dzień dobry. Udaje się. Już prawie. Bra. I kolejny się wyłożył na maskę. Jeśli ktoś miałby zniszczyć największego i najpaskudniejszego gumbę na świecie, to wiedziałem, że byłbyś to ty, Mario. Chwila. Jesteś czerwony. Tak jak ten drugi Shy Guy. I prawie tak samo przystojny. Więc masz to coś do otwierania włazu do kanalizacji? Nie wiem, o czym mówisz, ale nie mam tego haka przy sobie. Sprawdź budynek z czerwonej cegły przy porcie. Tam go zostawiłem. O, dziękuję. Idziemy sprawdzić Mario? Czy jest to Mario? Jest to tak jakby... spokojniej. Tak jakby już nie było żadnego wielkiego potwora, który próbuje zjeść domy. I nas. Dokładnie, wszystkie papier macho gumby wyprzątnięte. Co pewnie słyszycie po muzyce. I to już jest normalna muzyka w Toad Town. Całkiem fajna. I to była daleka droga. Czemu nad tym nie mogę przeskoczyć? Okej, budynek z czerwonej cegły. Mówiłem, że do niego wrócimy i... Hej, nie kłamałem. To chyba to. A nie, to Spike. Nie, nie ty. O, phew. Myślałem, że jesteś jednym z tych obrzydliwych składanych typów, czy coś. Myślisz, że coś tam jest? Możliwe. Miałem wrażenie, że te składaki tutaj grzebały wieki. Mówisz, że coś tu jest. Tu? Nope. Ale tu już tak. Ło, ten twój młotek powoduje spory wstrząs na tej półce. Czy jakieś pudełko się nie ruszyło? Uderz jeszcze raz. Jeszcze. Jeszcze.
I z pudełka wypadło kółko. A właśnie, tutaj hidden block. Wow. Te jednej stówy nie zabrałem. That's fucking pathetic. Okej, ile jeszcze zostało? Chyba została jedna dziura. Moment, jedna dziura, jedna dziura. Gdzie jest ta jedna dziura? Byłem pewien, że wszystko załatałem. I chyba jeszcze dwa bloczki zostały, albo trzy? A, już chyba wiem, gdzie jest, okej. E, gdzie? Halo? A tu jest, okej. No daj. Nie sądziłem, że będzie w samym rogu. Myślałem, że to było jakoś niżej właśnie. Okej, czy tu może jest ta dziura? E, chyba nie. O, akurat zostałem w ciekawym miejscu. Żegnam. A może jest w tym miejscu? W każdym razie tu jest nasz hak i grzybol. Manhole Hook. Hak, który daje ci dostęp do Graffiti Underground. Tu już chyba nic nie ma. Gdzie jest ta ostatnia dziura? Sobie próbuję przypomnieć i... No nie mogę. No chwila, co mi zostało? Albo jestem ślepy, albo wszystko zrobiłem. Tutaj pusto. Wszędzie pusto, no już wszystko zrobiłem. Hmm. Okej. No nie powiem, mam mały mindfuck, ale... Jedna dziura i teraz dwa bloczki zostały. Hmm. Dobra, będę się tym przejmował kiedy indziej. Okej, otwieranko.
I widzicie pewnie, jak krótki jest ten odcineczek i w sumie mógłbym tutaj już kończyć. I teraz się tak zastanawiam, czy to jest dobry pomysł. Czy zrobić po prostu taki dłuższy. E, wiecie co, ludzie, myślę, że jednak to może być taki krótszy odcineczek. A ja serio chcę znaleźć tą ostatnią dziurę. Dobra, fuck it, chyba tego nie znajdę. No dobra, to jak mówiłem, ten odcineczek będzie nieco krótszy. Ale spokojnie jeszcze będą dłuższe, a myślę, że krótszy będzie mi łatwiej wrzucić o porządnej godzinie, a nie z każdym kolejnym dniem godzinę później. Plus e, już jestem dzisiaj zmęczony, więc sorry, ale lepiej, żebym sobie trochę odpoczął, niż żebym przymulał przez resztę odcinka. No dobra ludzie, to mam nadzieję, że się podobało. No i w następnym odcinku odwiedzimy Graffiti Underground i pójdziemy w końcu do tego zamku Peach, albo raczej, albo raczej tego, co zostało po zamku Peach. No dobra, to dzięki wam wszystkim za oglądanie, no i do następnego. Na razie wszystkim, bye bye. Albo mi się wydaje, albo ten kwiatek skoczył razem ze mną.